Co prawda ferie już dobiegają końca, ale na pewno GOK Zalesie przygotował ciekawą ofertę na ferie 2016 w gminie Zalesie. Co dzieci mają ze sobą, a co jeszcze przed nimi?
A więc tak, mamy codziennie inne zajęcia. W poniedziałki były zajęcia taneczne prowadzone przez pana z Amigo Dance z Białej. We wtorek były zajęcia dekupażu, w tamten wtorek. To ja osobiście prowadziłam z dziećmi. Grupa była dosyć, dosyć spora. Zajęcia teatralne bodajże w środę się odbywały, tak. Czwartek jeszcze były jedne zajęcia, a glina. Przyjechał pan Krystian z Podedwórza, prowadził zajęcia z dziećmi gliny, było bardzo duże zainteresowanie, było około 50 dzieci. I piątek były właśnie animacje z Happy Dayem, to są taka grupa animatorów, prowadzi zajęcia z dziećmi, bardzo fajnie się dzieciaki bawiły, też była duża grupa, około 30 osób. No i teraz i w tym tygodniu poniedziałek taniec, wtorek teatralne, środa, czwartek mamy właśnie zajęcia z wikliny papierowej, które się dzisiaj zakończą i jutro znowu będą zajęcia z Happy Dayem, czyli z animatorami.
Czyli dzieci w gminie Zalesie na pewno się nie nudziły w ferie.
Które chciały skorzystać, to przyszły i się nie nudziły.
A właśnie wczoraj, dzisiaj trwają warsztaty z papierowej wikliny. Jak dzieci podchwyciły temat?
Myślę, że tak, bardzo chętnie. Dzisiaj przyszły nowe, wczoraj niektórych nie było, także dzisiaj jeszcze doszły. Także myślę, że zainteresowanie jest, skoro koleżanki przyprowadziły swoje koleżanki. Tak, także na pewno zainteresowanie duże.
Czy jest szansa, że papierowa wiklina w gminie Zalesie znajdzie swoje miejsce też?
Myślę, że przy jakichś kolejnych okazjach na pewno.
Co dzisiaj robisz?
Robię koszyczki z wikliny.
Z papierowej wikliny.
Tak, tak.
I jak ci się podoba taka forma spędzania wolnego czasu?
Dobrze, chociaż tak jak nie było tego, to nie miałam co robić, a tak to chociaż mam jak spędzić czas.
Ciekawa forma spędzania czasu.
Tak, jeżeli się po prostu umie robić takie rzeczy.
A trudno się robi z papierowej wikliny?
To znaczy na początku tak, ale później jak już się wkręci się, to już łatwo.
I jak ci się podobają zajęcia z papierowej wikliny?
Bardzo.
Będziesz w domu dalej wyplatała coś?
Tak.
A nie wiem, koleżankom byś polecała taką formę spędzania wolnego czasu?
Tak, jak najbardziej.
Co jest najtrudniejsze? Skręcanie rurek, wyplatanie?
Skręcanie rurek.
Skręcanie rurek jest trudne?
Tak.
Pewnie czasochłonne.
Mhm.
Co dzisiaj Ola wyplotła?
Koszyczek.
Koszyczek. Trudno z taki koszyczek zrobić?
Zależy. Jak na początku zaczęłam robić, to mi się zdawało takie trudne, ale już teraz łatwe się zdaje.
Sama ten koszyczek zrobiłaś?
Tak.
I kiedy zaczęłaś? Dzisiaj czy wczoraj?
Wczoraj zaczęłam, a dzisiaj już skończyłam.
O, już skończyłaś. Czyli teraz tylko co? Pomalować pewnie trzeba, tak?
Tak.
I będzie już koszyczek na święconkę.
Tak.
Podoba ci się taka forma spędzania wolnego czasu?
Bardzo mi się podoba i będę w domu kontynuowała i będę robiła różne rzeczy. Przez internet popatrzę i będę robiła.
O, super, czyli złapałaś bakcyla, tak? <laughs> Papierowej wikliny. Byś polecała innym taką formę?
Bardzo bym polecała. To jest bardzo fajne, relaksujące i po prostu rozwijanie się.
Co wy wyplotłyście?
Koszyczek.
Koszyczek? Trudno taki koszyczek wypleść.
No trochę.
Tak. A co najtrudniejsze było? Wyplatanie?
Wyplatanie tutaj,
Koszyczka w ogóle, tak?
tak, najbardziej ścianek.
Ścianek, najtrudniejsze ścianki. A skręcanie rurek?
Na początku były nawet trudne, a potem się zrobiło już łatwiejsze.
Ciekawa forma spędzania czasu.
Tak.
Chciałabyś jeszcze tam coś innego powyplatać?
Tak.
A masz jakieś pomysły, czy jeszcze na razie jeszcze się zastanawiałaś nad tym?
Jeszcze się nie zastanawiałam.
Jeszcze się zastanawiałaś. A ty co tam wyplatasz?
Bransoletki, szyszki i bombki.
Bransoletki, no i tak. I co, fajnie się plata?
Tak.
Super. A ty dzisiaj co tu masz? Coś?
Bransoletkę dla lalek.
Bransoletkę lalek. Mm-hmm. A co jeszcze można wypleść z takiej papierowej wikliny? Jajka na przykład wielkanocne.
Jajka, koszyki, żeby zanieść jajka do święcenia.
Tak jak Gabrysia na przykład.
Można komuś zrobić podkładkę pod kubek.
Fajny prezent, no nie? Taki nietypowy.
Tak.
Zawsze coś innego niż kupić. Można samemu coś fajnego zrobić.
Zrobić.
Pewnie, że tak. Sam wyplotłeś ten koszyk?
Z dużą pomocą pana Marcina.
Trudno jest wyplatać z papierowej wikliny.
Na początku tak, ale potem jak się złapie rytm, to już tak.
A co było najtrudniejsze w tym koszyku, żeby go zrobić?
O tutaj przenieść to wyżej, tak, żeby robić boki. Tak. Mhm.
Podoba ci się taka forma spędzania wolnego czasu?
Bardzo.
Lepiej niż przed komputerem.
O wiele.
Jesteś tu jedynym chłopakiem. Będziesz polecała swoich kolegów, nie wiem, z klasy na przykład, czy z sąsiadom swoim, żeby zajęli się taką formą?
Tak. Mhm.
A planujesz coś tam jeszcze innego zacząć wyplatać na przykład?
Tak. Na przykład jakieś miseczki albo jakieś pudełko na jakieś zabawki albo coś.